Witam, z tej strony Robert, a to jest pierwszy odcinek na kanale Urbexowe Przygody. Yy, dzisiaj będziemy zwiedzać ruiny Starej Stodoły i nie tylko. Zapraszam do oglądania. Jak widać, yy, tutaj jest zawalony dach aktualnie. Yy, tutaj wszystko było burzone. Yy, zaraz tam podejdę. Tu są, jak widać, deski. Wszystko jest zawalone. Nie trwała konstrukcja. O, tu leży, tu leżą części dachówki i różne takie. Tam jest druga strona. Wszystko zarośnięte. Tutaj mamy jeszcze taką bardziej utrzymaną część stodoły. Mm. Jak widać, tutaj już ktoś przebywał. Darmowa reklama. Mamy tu jakieś skrzynki. W nich są też jakieś deski. Mamy, jak widać, jakaś część od łóżka. Niestety materaca nie ma. Można spać na sprężynach. Tu są cegły. Też widać zawalone. Tu też jakaś butelka. To są ślady, że tutaj ktoś przebywał. A jeszcze tutaj jakaś dętka była od roweru pewne, pewne gdzieś, ale teraz to nie wiem, pamiętam, że gdzieś to była dętka. <laughs> Na pewno. Yy, tu mamy, nie wiem co to jest. Napiszcie w komentarzach, jak wiecie. O, dziura, wiadomo. No dobra, tu już chyba nie ma co oglądać. Yy, tu jeszcze rozwalone wejście. Tutaj otwarte jest z tyłu. Jeszcze tam pójdę, pokażę od tylnej strony. To wszystko wygląda tak, w taki sposób. I teraz przejdziemy do kolejnych budynków za chwilę. Bo nawet jest, no, są trzy budynki, ale jest sporo pomieszczeń. Tak to ujmę.
Jak widać, tu mamy zagrodzone przejście. Tutaj, jak widać, chyba były hodowane świnie. Puste wszystko. Tu jest kolejne pomieszczenie. Tu też pewnie. Tu już nie wiem co. Sam nie wiem. O, tu jest zamknięte. Nie, otwarte. Jak widać, tutaj też jakieś pomieszczenie większe. Yy. Dalej. Idziemy. Kolejne wejście. O, tutaj. Zobaczę jeszcze, sprawdzę podłogę, czy stabilna. Tutaj widać też ktoś był. Yy. No i tu jest przejście tu i tam jest to pomieszczenie większe. Tu też było coś hodowane zapewne. Tu jakieś plamy na ścianach. Yy. So, przepraszam za to, ale musiałem poprawić kamerę. Dobra, yy, tutaj mamy kolejne pomieszczenie. I tu jak widać była piwnica. Yy, jeszcze mamy strych, zaraz tam wejdę. Tutaj już wcześniej postawiona deska przede, przeze mnie, aby ułatwić sobie wejście. No dobrze, najpierw przejdźmy jeszcze do tych pozostałości. Tu widać, mamy kolejny zawalony budynek. O, może zapalę światło. No, no zapewne się świeci. Yy, tu mamy też jakieś części dachu, dużo gwoździ. No i wszystko tutaj zawalone tak samo. Tutaj jest też chyba jeden z najbardziej zawalonych pomieszczeń. Jedynie co sufit się trzyma, ale podłogę już nie. I tu też, tu były, jak, tu były jakieś piece. Yy, tu jak widać też była pi- jakaś piwnica. O, widać jakieś rury, czy coś takiego, czy albo kable. Dobrze. Teraz przejdziemy na strych. Tylko nie wiem, czy nie będę musiał zastopować nagrywania, yy, aby tam wejść, ponieważ yy, z jedną ręką to będzie ciężej, ale spróbuję.
Dobrze wspiąłem się, ale jak widać kamera mi wypadła. E, tutaj muszę już bardziej uważać na to, aby ten sufit się nie zawalił. O, o nagrywa się dobrze. Ym, tutaj jakaś dziura. Tutaj też butelka, jak widać. Zapewne też tutaj ktoś był. Tu jest jakaś dziura. No, jak widać, praktycznie w każdym budynku zawalony dach. Tutaj może zaświecę latarkę, żeby było lepiej widać. O, zapaliła się, ale dopiero dalej będzie. A, chyba nie ma prawie po co działać latarka, ale no tutaj są wszędzie liście, coś takiego, gwoździe. Tutaj mamy jakąś rzecz, wiadro. I tu jest jakaś dziura. To jest do tamtego pomieszczenia większego. No i chyba to na tyle. Chyba wszystko. Tu jeszcze jakieś skrzynki są po drodze. O, tu trzeba uważać na dziurę. Więc tak. Yy, tutaj już testowałem. Jak się tupnie, to się trzęsie sufit. <laughs> Więc lepiej nie tupać. No i tutaj mamy yy, pozostałości po dachu. Jak widać. No, nawet jak bardziej się mocniej idzie, tak stąpa, to i wtedy się trzęsie e, trochę ten sufit właśnie. O, tu widok z góry. Można zamknąć się jak się chce. No i ja będę skakał, biorę was do kieszeni.
Dobra. No, to już zostańcie w tym, w kieszeni. Kamera brudna. Przez to, że wcześniej mi upadła. Ale mniejsza. No to zostawcie coś po sobie, jak jesteście już na kanale. Zapraszam do oglądania następnych filmów. Mam nadzieję, że się film spodobał. No i zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz. No i do zobaczenia. Cześć.